Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech Ulrych Orzechowski. Zagramy w kontynuację Dragon Ball Xenoverse. Ostatnio skończyliśmy na planecie Namek, gdzie pokonaliśmy ostatnio tą grupę pajaców. No i pod koniec filmu mieliśmy urywek taki, że mamy mniej więcej jakichś dwóch przeciwników, Tauna i Mira. Jakoś tak to oni się nazywali, którzy też umieją się teleportować w czasie. No to bez względnego pitolenia idziemy do Trunka robić kolejne misję, ale de facto chciałem wam powiedzieć, że samemu też ogólnie sobie pograłem. No i wbiłem do 24 jak na razie poziomu. No i ogólnie mam tutaj dodane niektóre nowe umiejętności, czy to Super Saiyana, czy to trzeciego stopnia Kaiokena, najwyższy stopień to 20. Kamehameha sobie ostatnio zakupiłem, Super wybuchowa fala tam zdobyłem w pobocznych misjach i tak dalej, i tak dalej. Okej, dobra. No to idziemy do Trunka. Mam nadzieję, że pokonamy. Będzie na pewno walka z Frezerem. Mamy. Na pewno Songo, o.
So strong. I'm not really sure if I can even win at my full power. Just have to hold on a little more.
Jeszcze wytrzymaj, że muszę, kurde. Jeb tego z ogona w pysk.
I can't hold it anymore.
I rozjebał, nie, wystarczyło wyjść, a nie rozpierdolić.
Who are you? No, I don't need to know. You honestly think you can win?
Okej, tu zaczynamy. Jeszcze tutaj stary Mary, dobra, dawaj mi ten papier ścierny, jedziemy tam.
Darn it. It's too fast. Frieza. He's so powerful he's known as the Emperor of the Universe. Please, watch yourself.
Rozgrzać i mu dolić temu fioletowemu.
You've done it now. You've ruined my dream of eternal life and youth. I was so very close. But the Dragon Balls petrified. Too bad for poor Vegeta, but even more for me. It's the very first time I have been made such a fool of. How dare you?
Jak śmiesz.
How dare you, maggots! I will torture you slowly!
What?
Dobra. Trzymamy się jeszcze raz i dajemy w mordę temu fioletowemu
You are still there?
gejowi. O.
Up, up like ants! Fine. I'll just kill you all!
Mam nadzieję, że nie. Bo będzie od samego początku trzeba wszystko od nowa robić. Szkoda, że tu nie ma takich checkpointów. To troszeczkę mi boli. Końcówka mogę na przykład przegrać i trzeba znów to od nowa.
What a crazy power! There's no way I can win!
Będę musiał nagrywać, tak?
Do you honestly think four ants can really beat a dinosaur?
Bo już nagrywam oczywiście w OBS-ie, tak dla mnie będzie na przykład lepiej.
I do.
Z tego względu, że gdy nagram, to już od razu będę mógł wrzucić na YouTube.
If we band together, we might actually be able to win. I'll have you know the power levels are rising.
A tak jak mam na przykład nagrywać innym programem, na przykład Frapsem czy wiele innymi tam
And I am close to becoming the Super Saiyan you fear so much.
<laughs> I was wondering what you were going to say.
programami, jeszcze muszę to zrenderować, tam skleić i tak dalej, i tak dalej.
You really know how to push my button!
To kurde cały dzień mi to zajmie, można powiedzieć.
You have to protect everyone while you're fighting Frieza.
I tak bym mógł teraz nagrać 3 odcinki i przez jeden dzień normalnie 3 odcinki wrzucić, tak to o wiele, wiele lepsze.
Kill you!
O, już nie ma mocy, fajnie.
What lovely fireworks!
No, nie! Kurwońska kula. O, dobra. Vegeta już padł.
Are you a Saiyan? Oh, yet another surviving filthy monkey.
Tak. Kurwa, nie da się człowiek naładować.
Transform, Frieza! Why don't you show everyone your real form right now?
What lovely fireworks!
Ale...
Transform?
No mnie!
There are some aliens who can transform when a particular situation calls for it.
No pajacu! Na tej formie to powinien go od razu pokonać, a nie. Ta kula nic powinien nie zrobić, a tutaj, o kur, już się rozładowałem. Boskie.
This may kill you! You!
To tak szybko.
This is no fun. You seem to have lost the will to fight. It's a bit too soon, but I guess I'll finish you off.
Hey!
Sorry I kept you waiting.
Mr. Piccolo!
Another Namekian. Whatever.
A Piccolo, trzymaj tam, trzymaj, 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 jeszcze się.
Vegeta is done. I'll play with you next.
Nie, ale miałeś mnie też coverować, o.
This may kill you!
No i pięknie przyjął to na klatę. Nie, puść to! Puść to, puść to, puść to!
This may kill you!
Okej, dobra. O. Aj, kurde, energia mi się skończyła, jak ja to kocham. Wytrzymaj, wytrzymaj jeszcze, wytrzymaj.
Oh, you're quite strong. I almost want you for an underling.
If Piccolo dies, the Dragon Balls on Earth will vanish.
O, weszło.
No matter what, we can't let that happen.
But this isn't enough. You can't beat me.
You monster! He hasn't even used half of his power.
Aż tak? No czasami to jest śmieszne, że nie mogę go atakować, gdy on się ładuje takie. No i wreszcie Songo! I zobaczymy, może teraz będzie lepiej.
Sorry I'm late. I'll take care of the rest.
Kakarot!
No to zajmij się wreszcie, a nie.
Listen! Frieza destroyed our home! The home of the Saiyans! Planet Vegeta!
Chciałem go sobie zaznaczyć, żebym miał już go na obserwacji.
Please, please defeat Frieza!
A teraz.
Defend our race!
Fajnie.
Please!
Vegeta.
You're not dead yet, but you die hard.
No kurde, Kamehameha mi zrób. Nie, cofaj, cofaj, cofaj.
All right, Vegeta. This is for you. I'm a Saiyan, raised on Earth!
Kapsułka regeneracji, okej. Odsunę się.
For the sake of the Saiyans, and the Namekians, and all the countless, helpless people you mercilessly killed!
Mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje.
I will defeat you!
What a fool.
Spokojnie, niech się regeneruje.
What a stubborn guy. I'm starting to get annoyed.
Me too.
Maybe I'll quit with the warm-up and start fighting seriously.
Me too!
That hurt.
No jeszcze go nie trafił.
Frieza, can I ask you to do something?
Ole Kamehame dostał.
I'd like to ask if you'd give me a little bit of time.
O, ale weszło.
I don't know if it'll work, but there's something I have to try.
Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. No byśmy wygrali! Ale chyba nie. Powiedz, że będzie chujnia na pewno.
Spirit Bomb! Goku's using the Spirit Bomb!
No nie, no jeszcze.
Please, we have to buy some time!
Trzymaj tam.
It's real simple. If Goku can shoot the Spirit Bomb, well then, history will be corrected.
Trzyma tam zaraz.
Planet Namek. All the planets in the solar system. And everything in the galaxy. Please share your power with me!
Dawaj, jeszcze troszeczkę.
You're not bad, but it's still not good enough to beat me. I don't know what it is you're plotting, but why not value your own life?
Jeszcze troszeczkę. No nie!
Well, I'll kill you, even if you try to run.
A! Dobra, Son Goku tam jakoś wytrzyma, mam taką nadzieję. Dobra, zmieni się w Super Saiyana i...
You're the one who will die!
Nie! O, udało mi się jakoś obronić.
This may kill you!
Po prostu czasem jest ciężko, żeby pokonać niektórych przeciwników. Czasem wchodzą te ciosy, czasem nie. Jeszcze to nie koniec na pewno. Koniec! Naprawdę? Już? Myślałem, że jeszcze będzie jakiś kurde, że Son Goku się też przemieni.
Fantastic! The real deal!
A tu nie. Draga. Dalej. Tatusiu! Zwyciężyliśmy! A Krillin powinien... No, co to? Ach, dobra.
No, no way!
Mr. Piccolo!
Ja myślałem, że to mnie ogólnie Vegeta złapał. Oj, jebs tą kurde ten gruz.
Fine, I'll just kill you all!
Stop it, Frieza! Goku! How dare you! You are going to pay for this!
Ja też już to umiem. Ale takiego rozpierdolu nie mogę zrobić. Jedyna przemiana. <laughs> Nareszcie wściekły Super Saiyan zmieścił z Freezerem.
That's enough, Frieza! Now I'm mad!
Ale dostał. Ale ja też się przemieniam. Też będzie dwóch Saiyanów.
The history up to this point is corrected. Now all you have to do is beat Frieza and it's done.
<clears throat> Dalej, dalej, dalej. No. Ty!
Dad?
Goku! Jak jesteś taki kurde zajebisty, to weź mnie trochę tam
What's going on?
Gone.
kurde poklep go po twarzy.
Take Piccolo and go back to Earth!
May kill you!
Get out of here while I still have some control over myself! Go now!
Yes. Thank you, Dad. I'll be waiting. I'll be waiting for you to come back.
I will never forgive you for what you have done.
Dawaj Songo, poklep go jeszcze.
Who are you?
You should know by now. I'm a Saiyan from Earth, and I came here to beat you. The anger you caused me has awakened the legendary warrior in my heart. I am Goku, and I am a Super Saiyan!
O! Tepnij się!
Disappear!
Oh my god. Jeszcze chwilę, Songo wytrzymaj, musi się naładować. O, już go rzucił. Dobrze, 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 ja go też klepię. Teraz moja kolej. Trafię go? Gówno, te moje małe kamehame nic nie robi.
Damn it!
Ale ten cios? I mój ostateczny prawie cios miał być.
Be gone!
Koniec. Zaliczone. Okej, no dobra. Proszę, chcę raz za rangę.
This is all because of your training.
Chciałem.
Ostateczna walka. Ile z walki z Frezerem? Dobrze, że to nie jest 50 odcinków, kurde. A, muszę się napiąć, kurę, wszystkim części ciała.
Behold! This is my full power!
Haha.
In 5 minutes, this planet will become space trash.
Dobra. No troszeczkę tu się tak mniej więcej pozmieniało kolorystycznie.
What? No. 5 minutes is enough. Enough to defeat you and for me to escape.
Super Saiyan. O! Nie ruszaj się, proszę, żebym go trafił. Oho, pięknie.
Buying some time to let those brats escape.
Chce mi uciec.
Buying time?
Dobra, ja się cofnę, weź go tam, Songo napierdzielaj.
There's no need for that. You're going to die here anyway.
Ogólnie jak się gra z kimś, to tak jest lepiej.
You know that.
Ja na przykład, ja się ładuję, on go na przykład napierdziela. Później na zmianę, nie?
I've heard just about enough from you.
Gdy on nie ma energii, to później
I'll end this now!
ja go napierdzielam.
You stubborn fool! I'm going to finish you, just like I did your annoying Earthling friend!
What do you mean? You talking about Krillin?
Jeszcze jeden cios taki, to już Ole dostał to na klatę.
Don't you dare talk about Krillin!
Jeszcze raz się troszeczkę podładuję, że miał. Aj. Tam umieraj. Pajacu. To jeszcze jeden ostateczny cios, ale to dla mnie. Dawaj, kurde, dawaj, dawaj, dawaj. Jest, jak go rozwaliłem. I nie potrzebowałem jakiś tam prawie Super Saiyanina, ale w ostateczności jedynie żyłem na początku, a później mi się skończy.
This is all because of my training.
No znów ranga B, ale 3 punkty umiejętności mogę sobie wykorzystać.
<sighs> What? That's...
I see. So King Kai used the Dragon Balls. Okay. I really don't know much about you, but you really helped me out. Let me be the one to finish this, though.
Aha, to na początku i zaczynało grę, to wtedy były takie używki.
Thank you.
Goku always refuses our help. It's just the way he is. It's all right, though. Goku won. And finally, the scroll is back to normal. Still, I'm really glad Mira didn't interfere.
Miria to był ten ostatni... To był w ostatnim odcinku. Tego co tam troszeczkę
You're right. They never
I can't imagine what they would have done.
pobiliśmy.
Didn't they say that they'll kill anyone who'll stand in their way? I wonder why they didn't come out this time.
Who knows? Maybe it's just a whim.
Perhaps, perhaps. But anyway, good job, you two.
Yes. Thank you.
Thank you. Oj, ty jakie oczka.
The fight between those two is starting to change history. But it's too early for this. Could it be that there are others like them who can alter history? Impossible.
No niemożliwe, ale jest możliwe. Co to za padał latający? No i to na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało i czekajcie do następnego Dragon Ball Xenoverse. Ja z wami się żegnam. Ba! Dwójeczka.